Ja mam niespodziankę. Słuchajcie. <laughs> Kubuś, do końca życia będę wdzięczny za tą przygodę. Naprawdę niezliczoną ilość razy podchodzili do mnie ludzie, <laughs> mówiąc, żebym pozdrowił ciebie, jak na stacji podchodzili po fotę.
Nie, to jest... Ja się tego naprawdę nie spodziewałem, wariaty. Ja nie wiem, co mam powiedzieć.
Słuchaj.
Chciałem wam powiedzieć, że
Uklęknij! Nie żartuję.
to było największe moje życiowe marzenie i aż nie wiem, co powiedzieć, kurwa.
A więc mordo. <laughs> Jeszcze raz, do końca życia będę ci mega wdzięczny, stary, za to, co zrobiłeś dla mnie. Dziękuję ci za tą przygodę. Diamentowa płyta za Zatańczysz ze mną dla Kubańczyka.
Słuchajcie, nie wiem, co mam powiedzieć, to jest naprawdę...
<laughs>
To jest coś niemożliwego, to jest to, o czym wam mówiłem właśnie dzisiejszego wieczoru. Że to wszystko tutaj, ta cała płyta moja, Tribbsa, to jesteście wy. Naprawdę, zróbcie dla siebie hałas, dziękujemy wam serdecznie, to jest niesamowite. Dobra, słuchajcie, z tego względu trzeba to rozjebać już nie na koniec.
Poczekaj, jeszcze fotę sobie zróbmy, mordo.
Tak, zróbmy fotę. Cały Lublin łapy w górę!
Yo! <laughs> Łapy w górę!
Słuchajcie, dobra, Krupcio, przejmij, żeby się nie uszkodziło.
Co to jest, mordo? Co? Możecie mi to przekazać? Bo jestem ciekaw, co to jest.
A, wariactwo, chodź, chodź na scenę.
O co chodzi? A, ja w ogóle nie kumałem, stary.
Słuchajcie, zobaczycie, co tu się wydarzy. Zobaczycie, co tu się wydarzy.
Ja nie ogarniałem, stary.
Wariacie, bierz swoją partnerkę i chodźcie.
O kurna, dobra. Teraz kumam. To nie jedyna diamentowa rzecz dzisiaj chyba.
Tak, to chyba nie jeden diament dzisiaj.
<laughs>
Podpiszę. A dasz radę, masz marker? To podejdź. Rzuć tą deskę tu po koncercie podpiszę i ci oddam. Połóżcie tutaj, dobra? Rzućcie ją tutaj.
Wow.
Dziękuję bardzo. Byku, zaraz skończymy koncert, ci ją oddam, dobra? Czekaj tutaj, okej?
Eee, la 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 la.
Mamy tego wariata tutaj gdzieś?
Chciałem jeszcze, co można głupiego krzyknąć?
Wchodzą. Dobra. Jest, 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 chodź.
O, wow.
Wariacie.
A ja myślałem, że mówicie siemasz Tribbs, nie? <laughs> Dobra, już wiem o co chodzi.
Dobra. Słuchajcie. Robimy tak. Wszystkie latarki w telefonach w górę, wszystkie latarki, las latarek, cały Lublin latarki w górę, wszystkie, wszystkie. Tam z tyłu też. Nie mówcie, że wam się telefon rozładował, bo tu Tinder co chwilę komuś powiadomienia wysyła. Wszystkie, wszystkie, tam z tyłu też, las latarek. Cały Lublin, cały Lublin, cały Lublin, tam z tyłu też, pięknie. Wszystkie latareczki w górę, wszystkie. Wszystkie. Słuchajcie, lecimy. To jest zatańczysz ze mną. Śpiewacie głośno z nami. Dawaj kreci. Wszystkie latareczki w górę, robimy tutaj klimat Lublin. I głośno! Go!
Zapomnij
Ty czy ja? Głośno!
Komu będzie kiedy żal? Nie pytaj przecież wiesz, co? Wiesz życie jakie jest. Już nie zmienisz teraz nic. Nie przewidział tego nikt, że nasz niezwykły sen jak mgła rozpłynie się.
Lublin!
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. Nim skończy się ten bal nadziei, zgapi się w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna.
Jeszcze raz zatańczysz
ze mną jeszcze raz, ostatni raz.
A ja
Skończy się ten bal nadziei, i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza.
zgapi się w nas Słuchajcie, teraz wszystkie latareczki, wszystkie! Jak najwięcej teraz, nagramy piękny film. Tam z tyłu też, wszystkie latarki, wszystkie, wszystkie góra! Środeczek, wszystkie, wszystkie! Prawa strona, lewa, prawa, nie możecie być gorsi od lewej, a lewa od prawej, dobra. I słuchajcie, teraz tak, chowamy w dół, chowamy w dół, wszystko w dół, wszystkie latarki w dół, wszystkie, wszystkie, nawet jak nagrywacie. Wszystkie latarki w dół, wszystkie w dół, w dół, w dół. Wszystkie w dół, wszystkie latarki w dół.
Zapomnieć zdążysz mnie.
Góra!
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. Nim skończy się ten bal nadziei, zgapi się w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna.
Jeszcze raz!
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. Nim skończy się ten bal nadziei, zgapi się w nas
i zgaśnie w nas, jak niebo latarki.
Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz.
Dziś nie pójdziemy spać, nie mów, że nie.
Chcesz mnie już znać, ta miłość jak nietrwały domek z kart. Łapki! Zapomnij już o problemach i ja to jeden z nich, lecz bez ciebie jak żyć? Znowu zamykasz mi przed nosem drzwi, tak będzie najlepiej. Ostatni raz! Zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. Nim skończy się ten bal nadziei i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza.
Zróbcie hałas dla Kubańczyka! I zróbcie ogromny hałas dla Tribbsa! Słuchajcie, Lublin, coś niesamowitego.